Siema, kolejny odcinek z Miastowic. Hashtag dwa. Co? Nie, nie patrz, nie patrz. Nie, nie, nie patrzysz? Nie. Nie, nie trzeba patrzeć na tab, bo jesteśmy sami przecież aktywni. Po co patrzeć? Dzisiaj Garfield powiedział, że gdzieś idzie, bo musi coś kogoś przyprowadzić. Nie wiem, musi iść na ważne spotkanie. Widzowie, widzowie, zostawiliście pod ostatnim filmem aż cztery łapki w górę, więc robimy serię z Miastowic. I to już, już, i jaki to jest już odcinek, powiedz? Drugi odcinek z Miastowic. Miastowice, czekaj, Miastowice, czekaj, Miastowice, hashtag jeden. Dobra. Y, chodź, idziemy sobie pozwiedzać te Miastowice, bo ostatnio jakby mieliśmy mało czasu. Dać ci jedzenie? Patrz, zobacz w moje oczy. Co widzisz w moich oczach? Oka? Na serio? Dobra. Dawaj. Idziemy sobie. Co jest? Co jest? Co jest? Fuks? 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 Y, co jest? Co jest? Wytyfy? No, dobra, chodźmy do nich na Discorda, bo oni chyba tam gadają. Dawaj. Dochodź do nich. Dawid zaraz dołączy. Dawid, jak co ty tutaj robisz? Co wy tu robicie?
No siema!
Garf, a Fi- a Garfield, kogo ty, kogo ty przyprowadziłeś? Jak ty też przyszedłeś tu na wakacje?
Na całe życie.
No?
No bo my tutaj kupiliśmy sobie na zawsze. Na zawsze.
Ale możecie zostać. Oglądałem wasz odcinek. Gdy byłem, gdy byłem w samolocie, oglądałem wasz, wasz odcinek.
Aha, ogląd- Aha, czyli oglądałeś nas odcinek i też postanowiłeś tu przyjechać?
Nie, jak, jak leciałem samolotem, bo ja leciałem samolotem i zobaczyłem, kurde, odcinek z tej samej wioski, do której lecę.
Dobra. Ej, co?
Dobra, to chodź, Fuks, pokażę ci twój dom.
Wow.
No właśnie, bo ja wykupiłem dom już w samolocie.
My też mamy wykupione domy to. A ile kosztował? Mój dwa miliony ileś tam, nie pamiętam. Fu, y, go, Dawida kosztował pięć złotych tylko.
Mówiłeś na filmie, mówiłeś, że twój na, fi na filmie mówiłeś, że dwieście milionów.
Nie pamiętam już ile, albo dwa miliony, albo dwieście, nie pamiętam.
Fuks,
O, czyli oglądaj.
Fuks kupił najdroższy apartament tutaj.
Tak.
Za...
A, tak, a no tak, bo ty zmieni, bo ty, bo ty dodałeś nowy domek, który jest najdroższy, a ja jak, jak byliśmy wcz- wczoraj na Miastowicach, to ja kupiłem najdroższy, a teraz dodaliście jeszcze droższy. To kiedyś se kupię. Żartuję. Już mnie nie stać, mam po tym wszystkim pięć złotych tylko.
Ja kupiłem dom za piętnaście... Za sto milionów, znaczy apartament za sto milionów, mam jeszcze pięćset bilionów, więc wiesz, jestem bogaty.
A mój dom kosztował dwieście milionów. Cenę zmieniliście czy co?
Ja kupiłem apartament.
No to to jest najdroższy apartament tutaj. Chodźcie. Jest jeszcze niedokończony.
Fuks!
Jestem bogaty. Tyle wam powiem.
<laughs> Bogaty. Jesteś Sigmą.
Chodźcie, jedziemy windą. Nie, no, nie do samej góry.
Który? Tak.
Dawaj.
Wow! Wow!
Wow, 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 do samej góry chodźcie.
Na samą idę.
O, wow!
To jest moje mieszkanie, ale chodźcie trochę.
Fuks,
Chodźcie niżej.
Wow! Tu jest mój...
Wow!
O tak, to jest mój dom, mój, to jest mój apartament.
Wow! To jest jego mieszkanie.
fuks, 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 X D. Fuks, fuks. Zostawcie łapkę w górę.
Widziałem pięć łapek u ciebie na filmie, Dawid.
A miało być cztery, więc dobrze. O, wannę masz.
Sześć łapek!
Chodzić! Ej! Się w szóstkę.
Wiesz, że, wiesz, że Dawid miał niezaczy-, za-, niezaczyszczony basen, bo miał gówno tam?
<laughs> Da, wepchniesz się tutaj przede mnie, dawaj przede mnie.
O, elo. Ej!
Dobra.
To wy siedzieliście ostatni.
To gdzie, gdzie teraz idziemy?
Nie wiem.
Poprowadźmy go!
Dobra, oprowadzimy cię, chodź.
Skaczemy na sam dół!
Na sam dół.
Na sam dół, Jezu, ja się zawsze tak tego boję. Ja się boję, że nie będzie wody. Skacz na sam dół, Dawid.
To dobra.
A ty też będziesz nagrywał serię z Miastowic?
Aha, jeśli widzowie zostawią pod tym filmem chociaż pięć albo cztery łapek w górę, jeśli zobaczę, spróbujcie chociaż widzowie sto albo dwieście wyświetleń, to robimy, robimy pomnik każdego.
Tak,
O, ja umiem...
Byłem?
serię robisz.
Ej, będziemy mogli tutaj zbudować własne pomniki, bo ja umiem budować swój. Kto umie mm, budować swój pomnik z kina, mówi ja. Ja.
Ja poprzedni umiałem, nie wiem czy umiem ten, ale raczej umiem.
Ja wypróbowałem na takim jednym serwerze i bardzo podobnie mi wyszło, tylko że miałem inny kolor e, włosów i czapki. I...
Dobra, to tutaj jest pizzeria. No,
Tu jest mapa
Robimy fantera.
tutaj pracuję.
pizzerii.
Tutaj pracuje Dawid.
Tutaj...
Znaczy ja pracuję.
Jo!
A czemu tu nie ma animatroników?
Zjedz mnie.
Czemu jest jeden animatronik?
Nie wiem. Nie wiem.
Kurde.
A!
A no tak, bo to F NAF one pewnie ożywają i teraz gdzieś tu chodzą.
A! Zjadł mnie. Zjadł mnie. A spójrzcie, co jest pod maską.
Dobra, ja...
I co to jest? O, co to jest za maska?
Zjem cię! Zjem cię.
Przepraszam, co to jest za maska?
Dajcie mi maskę. Gdzie są maski F NAF?
Dawaj mi moją maskę Chiki, będzie moja.
Nie ma. Dobra, chodźcie. Chodźcie.
Ale ładny. Ej, zobacz, jak ładnie wyglądam z tą maską.
Ile mam?
Ej, Fuks, zobacz, jak ładnie wyglądam.
<laughs>
Co to było? Ładny make-up sobie zrobiłem?
No. Dobra. A więc widzowie na...
Ja mam bardzo dużo.
Ja mam, ja mam, ja ci dam. Chodź, masz trochę.
Dobra, to...
A mam nadal maskę już na sobie, czy nie?
Ha! Jeszcze muszę coś powiedzieć tutaj do kamery, Fuks.
No.
Wpadajcie na mój kanał. Link będzie w komentarzach albo w opisie.
W opisie.
Wpadajcie na wszystkie kanały.
W opisie będzie da...
Na jego kanał, na jego kanał i...
Na moim, na moim kanale też będzie seria z Miastowic.
Na jego kanał. Na jego kanał, na jego i mój.
Widzowie, w opisie macie kanał Natancia. Natancia nie, nie prowadzi z tej, z tego serii, bo on prowadzi shortsy.
Telefonie.
Ale, ale i tak wpada...
Mogę kiedyś spróbować. Mogę sobie zainstalować O B S-a, więc może kiedyś się pojawi.
No możesz spróbować, możesz spróbować. A więc ten, i tak, w opisie będzie Natancio. Jak mamy na ciebie mówić?
Garfield.
Filipa, Filip.
Garfield.
Filip i Dawid.
Dawid teraz nagrywa chyba.
Więc wbijajcie na mój kanał, bo tam też będzie seria i będzie super.
O mój Boże, ja tu chcę pracować.
I Dawid, muszę coś do kamery. Dawid, muszę coś do kamery powiedzieć. Halo, halo, stój.
Ale już mówiłeś.
Wpadajcie na mój kanał, link będzie w komentarzach. Pozdro.
Człowieku, mówiłeś już to.
Ale, ale, ale do dwóch kamer.
Dobra. Wpadajcie jeszcze na mój i Fuchsa, bo tam też macie odcinki jakieś.
Ja tu chcę, ja tu chcę pracować, a tu...
Nie! Nie, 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 nie! Tam jest, tam jest rzeźnia!
What the fuck?
Tam jest rzeźnia!
Co tu się dzieje?
Co się odwala? Rzeźnia.
To jest rzeźnia, chłopaki!
Jajka. O!
Weź se.
Idźcie do góry, zobaczycie.
Masz. No, rzuciłem ci, Dawid. O, bo, ej, spójrzcie do góry, spójrzcie do góry.
Tak się robi jedzenie w McDonaldzie. No masz, Dawid, Jezu, daję ci moje jedzenie, masz.
Dobra, to chodźcie. Chodźcie.
Ja tu chcę pracować.
Była moja, ale tak mi tutaj nie chce pracować. Znaczy chciało mi się, ale już nie chcę.
Ty pracujesz w K F C.
Ja, ja to wezmę, tutaj się pojawia... Ja, po, ja to wezmę, ja wezmę tą pracę, jeśli tu pojawią się animatroniki FNAFowe.
Ej, chwila, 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 chwila.
Tu był, tu był pierwszy samolot, który wylądował na Malediwach i w Ugandzie, ale to jeszcze nie jest otwarte. Ja nim leciałem, ale go ktoś ukradł.
Okej.
Fuks, bo...
No ale ja od pięciu minut.
X D. Fuks, bo tutaj jest też nawet K F C.
K F C obok McDonalda.
Niech jeszcze zrobią Biedronkę, a, pod, a blisko Biedronki będzie... Yy, jak, jak, jak to się tam ten drugi sklep nazywał?
Ja chcę Burger Kinga tutaj. Ja chcę Burger Kinga.
Ja będę miał...
Dajcie...
Ej, dzień dobry, dzień dobry, co podać? Ej, nie, Fuks, dzień dobry, co podać?
Spójrz, spójrz, będę jadł e, jedzenie z konkurencji, czyli z, je, je, z Maka. A to jest K
Ten, kto dobrze odpowie, dostaje coś od-, ode mnie. Yy, dzień dobry, co podać? No, nie, nie ten, kto odpowie to, co trzeba odpowiedzieć, ten dostanie mój mieczyk.
Ma...
Dzień dobry, co, dzień dobry, co
Kurczaki z K F
Kurczaka.
podać?
C.
Kurczaka.
No źle, miałeś odpowiedzieć kebaba. Mietek, kręć tam kebaba. Masz.
Dobra, to chyba, to chyba kończymy filmik. Tak?
Ty darmowy kebaba.
Dobra, ja dziękuję za oglądanie tego filmu. Jesteśmy na dziwnej wiosce. Nie powinno mnie tu być.
Nara.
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 Nara!
Dawid.
Dobra, no to kończymy ten
Dawid.
Wiecie,
filmik. Nara!